Cześć, tu Marcin, witam Was w drugim odcinku z serii Minecraft Crafting. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję, jak zrobić zbroję. Oczywiście to niekoniecznie musi być złoto, może to być skóra, którą uzyskujemy z krów, mogą to być sztabki żelaza i oczywiście ta najlepsza zbroja z diamentów. Zatem, żeby zrobić sobie całą zbroję, potrzebujemy 24 sztabki. Na przykład w tym przypadku złota lub 24 skóry, lub sztabek żelaza, lub diamentów. Ten zacznijmy od góry. Tak robimy hełm. Tak wykonujemy napierśnik. Spodnie. Tak, złote spodnie. I buty. No i złota zbroja jakoś skuteczna nie jest, ale najlepsza jest diamentowa, potem żelazna, no i złota, no i ze skóry jest najsłabsza. Więc także dziękuję za obejrzenie tego filmu. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam już. Dziękuję za obejrzenie. Cześć.